Psalm 12. Przeciw zakłamaniu. Ratuj nas, Panie, bo braknie pobożnych, znikła wierność wśród ludzi. Wszyscy okłamują swych bliźnich, z obłudą w sercu mówią podstępnymi wargami. Niech Pan wygubi wszystkie podstępne wargi i języki skłonne do zuchwalstwa. Tych, którzy mówią, naszą siłą jest język, usta nasze nam służą, któż jest naszym Panem? Pan mówi, teraz powstanę, wobec utrapienia pokornych i jęku ubogich dam zbawienie temu, który go pożąda. Słowa Pana są szczere, wypróbowane srebro bez domieszki ziemi, siedmiokroć oczyszczone. Ty nas zachowasz, Panie, na wieki nas ustrzeżesz od tego plemienia. Występni krążą dokoła, gdy nikczemność bierze górę wśród ludu.